Z tym wypychaniem. Dasz radę dojść do healera?
Nie, no na blinku jestem cały czas, nie? To je...
Dobra, kurde.
Mobilność mam taką, że aż nie.
To trudno. Chciałem klipka zrobić, nie? Chciałem klipka zrobić.
No ale masz kilka.
No kilek też spoko, nie?
Wiesz, klip, klipek, kilek.
Ale...
Prawie to samo.
<laughs>
Call of Duty z Xavixem? Fun fact, nigdy nie grałem w Call of Duty.
Ty, ty, ty. No, co? Co, co to było?
Ale zrzuciłeś go, zrzuciłeś go.
<laughs> Ej, czekaj, to...
On ma buty na...
Na razie. Dobra. Okej. Ale co to było?
No to chyba nie trzeba go odpychać.
The fuck?
No mnie fokusuje.
Mhm. Sprzedałem mu plombę.
Dużo zadał. Mega dużo.
No. Właśnie widzę, że on ci bardzo dużą presję nakłada. Masz potkę? Czy nie? Potkę spiłeś chyba, nie?
Mam, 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 mam.
Okej. No, on ci teraz może dupnąć, okej? Jest git? O, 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 może siądzie, może siądzie, może siądzie? O, milimetry, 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 milimetry. Kurde, jak blisko było.
Tego nie przeżyję, jak mi nie pomożesz.
Nie mam jak ci pomóc.
Nie przeżyję.
No, o, przeżyłeś, przeżyłeś, przeżyłeś.
Oj.
Jest okej, jest okej, jest okej.
Ale debuff, debuff, debuff.
Dobra.
Na grudżu.
O, dawaj, dawaj, Ksawik, dawaj, dawaj, dawaj. Podrzucam. Dobra, pod, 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 pod.
O, nice! Ej, cudem, stary.
O, stary.
Dosłownie cudem.
Podrzucę, pieprznę, okej. Okay. O, ho, ho.
Patrz, wszystko pali, nie? Co za gnojek.
No, no. No chcę, on chce przeżyć, ale nie ma na to szans za bardzo, nie? Dobra.
Znaczy wiesz, przeżyć nie chcę, ale chcę jak najwięcej straszować. Możemy się stakować, nie?
A, bo tu jest Shadow Caller w ogóle. Wypycham Fire'a.
Yy, cały czas ma hełmik chyba.
Mhm. A, spaliłem mu pelka. Ej, wchodzi w nich coś. Ej, podchylaj, podchylaj, nie mam cleansa. Nie mam cleansa, nie mam cleansa, nie mam cleansa, nie mam cleansa.
Próbuję, próbuję, próbuję.
Teraz się sklinzowałem, dobra, muszę skajtować.
Dostał strzałkę.
Jest tu strzałkę, okej, super.
Game changer.
Ale co to są za knojki?
Jeszcze chłop lutuje.
No nie.
Co? Co za typy.
Dobra.
Do kampa wyrzuciłem.
Dobra. On jest zabity, dawaj tego kolejnego.
Za, zalutowanie jest kara.
Patrz, ten też lutuje. Ale pojeby. Patrz, ten też lutuje.
Weź ten.
Co tu są sami luterzy? Halo.
Nie. Y, jakiś kontakt, a mam kapuzy na odpychanie.
Ej, spoko, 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 spoko.
Tak?
Ta.
A, light color, dobra. Myślałem, że panterka we mnie wchodzi.
Ja się stakuję powoli. On na, on na klacie się stakuje, klinzuje, pije potka.
A...
Dobra.
Yy, fokusuję się na light collerze.
Czemu jesteś wiewiórką?
On ma undeada?
Mhm.
Nie ma undeada, okej. Ja go gonię, nie? Tamten jest ładniejszy znacznie.
Ta, ta, ta. Ta, ta, jasne.
Kurde, mnie zestunował. Spalił buty, spalił buty. To muszę tego bić.
Buty spalił, ta. Tak?
Aha.
Dasz radę z nim, nie? Ja tu spróbuję go przytrzymać jeszcze.
Tak. Leży, zabity.
Dobra.
Dobra.
Ja teoretycznie jeszcze się powinienem troszkę utrzymać, ale...
Dawaj na healera się zestakuj, jak dasz radę.
Czekaj, czekaj.
No spoko, spoko. Powiedz, jak będziesz...
O, git, git, git.
Dobra.
Wybejtowałem, wybejtowałem. O to chodziło.
Okej, dobra, super. Zestakuj się z healerem.
Teraz, no, teraz będę, teraz będę.
Dobra. Pięknie.
Nice, ładnie. Masz blessa?
Dobra. Dobra, padł, jeden padł, super.
Nice, ładnie, ładnie.
Dobra, ten stack na koniec nam zrobił robotę.
Ale, ale totalnie G G. W sensie szanuję chłopów.
No, no, no. Zajebiście grali. Chodliwy był.
Taki gnojek, no. <laughs> Masakra.
No, no. Ale dobra, pięknie, pięknie, bardzo dobry kontakt.
Dobra, nice. Nie wiem.
Mam lekki problem z maną. Jeszcze na jeden cooldown się wyrobię, ale następny może być problematyczny. Dobra. I teraz będę mu bombił.
Zbijam sobie debuffa. Dobra, jestem fine chyba.
Dobra. Padł, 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 padł.
Masz blessa, masz blessa?
Przelutowany cały, już cały przelutowany.
Dobra, dobra, dobra.
Yy, ma gate'a obok.
I gate. Zas yy, czekaj, ty, bo coś wchodzi.
Czemu on jest cztery trzy? Bo jest duodepsem.
Nie wiem, ale, ale mam pięć sekund.
Ale bardzo szybko zmienili zdanie na temat wbity. Bardzo szybko zmienili zdanie.
Cicho. Nie no, ja nie powiedziałem dużo, Exi. I co dostał? Yy, zaraz ci powiemy. O, jest mój kill.
To bardzo, bardzo szybko poszło.
Czemu oni mieli cztery zero itemy w sobie?
Właśnie, stary, ja nie do końca rozumiem, jaki oni mieli zamysł, nie? Nie do końca, nie do końca kumam, ale okej, okej, podjęli, nie?
Dobra. Od razu powiemy, że pod numerem piętnastym znajduje się gryzlaczek dla Jerzyka.
Jakby. Dobra.
Także gratuluję. O, a co tu?
siedemset koła było.
Chyba nie. Chyba tak.
Dobra, musiałem mu przerwać.
Masz cleanse jak coś?
Tak.
Gites.
Oni się gubią. Strasznie się gubią w tym, co robią. Bardzo się gubią w tym, co robią.
Ja muszę odskoczyć już. Nie, nie wyczekam tego.
Bardzo się pogubili. Strasznie się pogubili.
Moje, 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 moje.
To zabij, zabij, zabij.
O!
Ja lecę dalej.
Jest.
Q, doskocz, doskocz, doskocz. Pyk. Mm, jeszcze jedno Q, albo tak, autoataczek. Teraz wybuchnie pelka. Super. Bardzo dobrze przeczajnowane, ale się potraszował cały. Gdzie jest trash rate? S B I, S B I, Y. Co to? One shot, one shot, one shot, one shot, one shot.
One shot, one shot, no.
Cleansuję. Dobra.
Wypieprzaj. A on jest antyinterruptowalny był. Dobra, idź stąd. A, no kurde, jeszcze gigapotę odpalił. I... Jaki to jest tier? sześć jeden, spoko.
sześć jeden, przepał.
No to spoko. Trochę dropnął, nie?
No ale widzisz, ile to wije, nie?
Nawet ładnie. Coś tutaj jest D S A.
Ostatniego, ostatniego zwróciłeś.
Bloodletter?
B?
No.
A to nie jest ten B bejtujący znowu?
No właśnie nie. O dziwo nie.
Okej. Dobra.
Może do niego dobiegnę?
Przemontuję.
Znaczy, nie masz... Uuu, jeszcze na pelce poszedł. osiemset koła? Pierdziele, no oni tak na czas grają. Tak na czas grają chłopaki. Strasznie, nie? On ci jeszcze gra w ogóle pod przerywanie. Weź się zestakuj.
Hmm, pod przerywanie i pod perża kapuzy, ale...
No i sperdżował mnie znowu.
Z perżową.
Jezu, ludzie, idźcie grać Hellgate'y. <laughs> Nie mogę. Nie mogę. Nie mogę.
Co, lekko denerwujący chłopak.
Strasznie, strasznie. O, jeszcze nie trafiłem za sadek.
Przedłuży? Nie przedłuży, dobra.
A co miał przedłużyć?
Jest taki, jest taki.
Okej. No dobra, padaj w końcu. <laughs> Masakra. <laughs> Idź na Hellgate'y z tą szatą do gościu. <laughs> Nie mogę. <laughs> Dobra.
Mm.
No, no. O, ty w ogóle nie masz many.
No w ogóle nie mam many.
No, oj, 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 oj. Nie ma perża? Nie ma perża. Tyle dobrze, że perża teraz nie miał. No, dawaj, dawaj, kiusek, kiusek. O, ciul. Nie da rady, nie da rady. Szkoda, szkoda. No ja mogę iść do... Nie, no nie będę szedł do gate'a. Ale są te dual... Mocne są te dualki, powiem ci, strasznie mocne.
Mm.
No strasz, strasznie mocne, kurde. Ale się nie dziwię, no my jak graliśmy dualkami też przejeżdżaliśmy w sumie bez problemu, nie?
No tak.